Cześć! Dziś zawitaliśmy do regionu Rethymno, jednego z najbardziej popularnych na Krecie. A jeśli Rethymno, to oczywiście White Olive Elite. Ja mam na imię Rafał i na co dzień pracuję w biurze w Warszawie. A teraz pokażę Wam, dlaczego warto wybrać się właśnie tutaj. Bardzo dobrze utrzymany i zadbany hotel z dobudowanym nowym skrzydłem. Położony w Sfakaki, 9 km od centrum Rethymno. Odległość od lotniska w Chanii to 75 km, a transfer trwa około jednej godziny. Hotel położony jest bezpośrednio przy piaszczysto-żwirkowej plaży z łagodnym, lecz kamienistym zejściem do morza. To, co wyróżnia ten hotel, to bezpłatny serwis plażowy. Jeżeli jednak chcielibyście mieć zawsze coś zimnego pod ręką do picia, do waszej dyspozycji pozostaje beach bar, a przy nim taras z wygodnymi i komfortowymi leżakami. Do dyspozycji gości zostaje sala zabaw dla dzieci, nieduże centrum spa, sauna, a jeśli w natłoku wrażeń pobytu zapomniałeś kupić pamiątki, to znajduje się tutaj także sklep, w którym znajdziesz wszystko, co kojarzy się ze słoneczną Kretą i tętniącym życiem Rethymno. W White Olive Elite wszystkie pokoje są jasne i nowoczesne, wykończone w wysokim standardzie. Wyposażone w lodówkę, sejf i zestaw kawowy. Wszystkie także posiadają indywidualną klimatyzację. I co warto podkreślić, że hotel przystosowany jest do osób z niepełnosprawnością. Do dyspozycji naszych gości pozostają dwa główne baseny o łącznej powierzchni około 400 m2 oraz brodzik dla naszych najmłodszych pociech. Śniadania, lunche i kolacje serwowane są w ramach bogatego bufetu z kuchni greckiej i śródziemnomorskiej. Plusem hotelu jest, że z formuły all inclusive możesz korzystać od przyjazdu do hotelu aż do transferu na lotnisko. Rethymno to miejsce, gdzie znajdują się bardzo liczne restauracje, bary oraz dyskoteki. A dla fanów spokojniejszych wrażeń klimatyczne uliczki owinięte bujną roślinnością, a to za sprawą głównie wszędobylskich bugenwilli. Ale spotkać też możemy lantany, marakuje czy granaty.
Dlaczego polecamy White Olive Elite? Bardzo dobry standard i komfortowe pokoje. Piaszczysto-żwirkowa plaża z bezpłatnym serwisem oraz bliska odległość od rozrywkowego centrum Rethymno. To co, widzimy się na plaży czy przy basenie?